Dzień dobry, witamy w Jabłonowie. Znów nam trochę popadało śniegu, miejmy nadzieję, że to nie na długo. A dzisiejszym gościem jest Kia Carnival z listopada dwa tysiące szóstego roku, przywieziona w całości w Holandii, z Holandii, przepraszam. Zobaczcie, jakie ładne auto, jakie pojemne na długie wakacyjne wyjazdy. No ale teraz tutaj u nas w Warszawie zaczynają się na dniach ferie zimowe, także do Zakopanego też by takim autem można było sobie na narty pojechać. Słyszycie silnik? Pewnie nie. A jeżeli to ledwo co. To jest benzyna. Cała masa tych Kii była sprzedawana z silnikami wysokoprężnymi. Eee, miały one głównie taką negatywną przypadłość, że sporo paliły, bo to były duże silniki, to były, natomiast no, ludzie je kupowali, bo paliwo kosztowało inaczej niż teraz i połowa lat dwutysięcznych to był taki chyba najbardziej entuzjastyczny okres dla silników wysokoprężnych. No wszyscy wtedy chcieli mieć diesla, mało kto kupował benzynę. No my tutaj mamy właśnie z tamtego okresu fajną benzynkę. dwa przecinek siedem litra pojemności, sześć cylindrów, sto osiemdziesiąt dziewięć koni mechanicznych. Taka stara szkoła, niewysilony silnik, nada się bardzo dobrze do instalacji gazowej. Tak, holowniczy, siedem miejsc. No i tutaj zobaczcie, to są miejsca zupełnie inne niż w Citroenie Picasso czy w Fordzie S-Maxie. To są prawdziwe miejsca, to są prawdziwe fotele. To są prawdziwe fotele, skórzana tapicerka. W ogóle nie jest ten samochód w środku zniszczony. Tak jak często wam na filmach mówię, że rodzinne vany mają dużo cięższe życie niż samochody właśnie typu limuzyna. No to tutaj ten samochód, Holender go nie zniszczył, nie zdewastował. A przejdziemy teraz do przodu. Zobaczcie. No, samochód wykonany tak jak w tamtych latach były wykonywane koreańskie, koreańskie auta, japońskie auta. Tutaj taki ja może nie jest wykonana z jakichś super, hiper, mega materiałów, bo to jest twardy plastik. Natomiast te materiały są na tyle dobre, że auto oparło się zębowi czasu, kurczę. Tutaj ten samochód nie jest, te plastiki nie są zniszczone, nie są podrapane. Spójrzcie na kierownicę. dwieście jeden tysięcy kilometrów przebiegu, oryginalnego, wpisywanego na fakturze. Tu są otwarte drzwi, kontroleczka, tak, paliwa mało, standardowo. No i zobaczcie, co teraz się dzieje. Tutaj mamy magiczne guziczki. O, szybko wyjdę z auta. Widzicie? Otwierają nam się drzwi.
I drugie też nam się otwierają. No taki bajer, taki z Chryslera Voyagera. To takie auto, takie, no można powiedzieć, że to jego koreański odpowiednik. Zobaczcie, ile tu jest miejsca. Zobaczcie, jak to auto jest przestronne, jak jest duże. Minimalna powierzchnia bagażnika trzysta czterdzieści sześć litrów. Mówimy tu o pojemności bagażnika w takiej konfiguracji, jak mamy teraz. Maksymalna, jak wyrzucimy wszystkie fotele, prawie trzy i pół tysiąca litrów, co czyni z tego rodzinnego pojazdu bardzo fajną furgonetkę, czy do przeprowadzki, czy do pracy gdzieś tam, no można takim samochodem bardzo, bardzo dużo przewieźć mebli, materiałów budowlanych, czy czegokolwiek i no do każdego garażu wjedziemy na normalnym miejscu, staniemy. Auto standardowo dwunastomiesięczną gwarancję techniczną ma od nas, tak żebyście się czuli bezpiecznie. O, teraz sobie drzwi zamkniemy elektrycznie. Specjalnie to robię, żebyście widzieli, że działa na ogół. Na ogół w samochodach gdzieś wystawianych w internecie często to rozwiązanie nie działa. No i to trzeba robić, to może być kosztowne. Dwunastomiesięczna gwarancja, dwunastomiesięczna gwarancja techniczna. Pisemna gwarancja przebiegu, bez wypadkowości. Zapraszam, polecam.